Dzień dobry, Szanowni Państwo. W czerwcowym odcinku cyklu recenzji Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu Odgłosy Literatury chcemy polecić kolejną propozycję. Tym razem będzie to książka jedenaście polskiej pisarki, reportażystki, dziennikarki Hanny Krall. Publikacja ukazała się pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wydawnictwie A pięć. Książka jest zapisem mikroopowieści, w których autorka nawiązuje do czasów dawno minionych, a także do czasów e, bliskich, nam obecnych. Opisuje to, co się dzieje tu i teraz. E, pojawiają się opowiadania, w których autorka opisuje swoje prywatne doświadczenia, pojawiają się wątki, które nawiązują do historii obecnej, między innymi do wojny w Ukrainie, do konfliktu e, migracyjnego, który ma miejsce na granicy polsko-białoruskiej, a także do e, kryzysu humanitarnego w Afryce. Nie brakuje także wątków o charakterze autobiograficznym i tak w czterech następujących po sobie opowiadaniach pod tytułem Otwock dowiadujemy się, skąd tytuł całej książki. Tak więc jedenaście. Otóż tytuł jedenaście to adres Prusa jedenaście w Otwocku, gdzie znajdował się dom dziecka, w którym zaraz po wojnie znalazła się autorka. Jak wyznała autorka w rozmowie z Michałem Nogasiem na antenie trzeciego programu Radia Polskiego, tego domu już nie ma, tego budynku w ogóle nie ma. Uznałam, że jest to bardzo dobry symbol. Czegoś nie ma, coś jest, a życie się toczy. To już nie moje jedenaście, nie mój świat, nie moje życie. Ale adres jest, świat jest, a więc wszystko w porządku, mówi Hanna Krall.
Ociepliło się. Pojechaliśmy do Otwocka i co się okazało? Nie ma samosiejek, które wyrosły, gdzie dom dziecka kiedyś był, które miałam panu Piotrowi pokazać. Nieprzebyte zrobiły się, gąszcz się zrobił. To gdzie był dom? Bliżej Piłsudskiego, mówi pan Piotr. Nie bliżej, tylko dalej. Nie dalej, bo Prusa jedenaście tutaj jest, tłumaczy rozsądnie pan Piotr, otwoczanin niegdysiejszy, i pokazuje tabliczkę. Jaki adres był? Jedenaście. I jest. Przecież to całkiem inne jedenaście, dzisiejsze. Do Notre Dame należy, do domu zakonnego. Prawdziwe jedenaście było dalej. Prawdziwe? Prawdziwsze od jedenastu dzisiejszych? A dlaczego?
Pan Piotr zagadnął zakonnicę Notre Dame. Powiedziała, na wszystko mamy papiery. To pewne, że mają, że papiery są w porządku, że ich jedenaście też jest w porządku. Wszystko w ogóle jest w porządku.
Nie chciałbym zbytnio przegadać tej książki, gdyż nie o to w niej chodzi. Forma tych tekstów jest bardzo lapidarna. Autorka posługuje się maksymalistycznie minimalistycznym językiem. Pokazuje, że język jest niewystarczający, a czasami nawet bezradny. W jednym z fragmentów autorka pisze nawet takie słowa. Nie da się wszystkiego wyrazić ani opowiedzieć. Słowa są niewystarczające. Język jest bezradny. Dodajmy, że tylko język musi autorce wystarczyć. Język i pamięć. Ta książka pełna jest cytatów, notatek, zapisków z rzeczywistości. Czytelnik może się nieco zagubić, czytając te utwory, ale o to tak naprawdę chodzi autorce, bo skoro czytelnik ma prawo wymagać od autora, to czy autorka, autor nie może wymagać od czytelnika? O to właśnie tutaj chodzi, żeby się zagubić i dużo myśleć. Oddajemy tak więc w Państwa ręce e, najnowszą książkę Hanny Krall jedenaście i zachęcamy do jej lektury.